Wietnamskich dongów. Tyle zażądała pani. Cztery traruki. To uznanie nie jest najlepsze. Taksówki i przejazdu do szpitala. Ola, wiesz, gdzie jedziesz? Xin chào. Witam Was w kolejnym dniu. Zaczynamy go od razu od taksówki i przejazdu do szpitala. Słuchajcie, no co dużo mówić, no generalnie już brak mi słów po prostu. Hospital. Straight, left, straight.
Quay đâu?
I will show you, yeah. Tak, Ola, yy, no tak, mieliśmy ten limit, że jeśli po trzech dniach nie będzie się czuła dużo lepiej, to mamy przyjechać do szpitala, więc po prostu nie czekamy. Jedziemy do szpitala i... Mm, no i zobaczymy, co tam powiedzą. No generalnie ja liczę na to, że w końcu znajdą jakieś rozwiązanie. Yeah, turn left, please. Że znajdą rozwiązanie tego, co się dzieje i, i pomogą jej. No a póki co jako ciekawostkę pokażę wam, jak, jak odbywa się przejazd taksówką po, po mieście. Tutaj jest jakiś taksometr, widzę, włączony, coś pokazuje dziesięć, nie wiem, może dziesięć tysięcy. Chyba liczy metry, dwieście trzydzieści metrów, dwieście czterdzieści. Um, yeah, yeah, turn right, please. And after then, straight. Chodź, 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 bo cię przejedzie auto. Ola, chcesz coś powiedzieć, zanim wejdziesz do szpitala? A czujesz się troszeczkę, troszeczkę lepiej? Ola już ulokowana na łóżku szpitalnym. Tutaj przynieśliśmy medykamenty, żeby pokazać, co w ogóle przyjmuje. Paracetamol, leki osłonowe i smakta.
Thì sau đó ở đây có giải thích là cho truyền para với lactate. Thì rồi sau đó là sau đó người ta hỏi là.
Więc mamy tutaj kroplówkę. Ola została podłączona do kroplówki po raz, po raz drugi.
Przepraszam, ale to akurat takie dolegliwości.
Tak, takie dolegliwości. Przebaczamy ci. Teraz idziemy z panią <clears throat> yy, kupić coś, chyba coś do jedzenia. Tak mi się wydaje. W każdym razie Ola zrobiła się bardzo głodna, no i pyta lekarza, czy może coś zjeść. No i mówi, że shop, shop, chop, chop chyba. Zobaczymy, co to jest. Przyprowadziła mnie do stołówki, czyli tu będę mógł coś kupić do jedzenia.
Dobra, wyjaśniło się wszystko teraz już z owsianką ryżową. Właśnie zasuwam do Oli. Mam nadzieję, że będzie jej smakowała. Jak się czujesz, jak tam się robi? Zakładali Oli jakieś przyrządy pomiarowe. O, E K G robią. To poznaję. No i jeszcze, je, jeszcze raz idę, jeszcze jedna misja, więc Oli nie pasuje owsianka, mam jej kupić ryż. Czysty ryż, gotowany. Patrzę, co się dzieje. To idę do tej kanciapy, będę kupował ryż. Jestem w tej całej kanciapie i kupuję tutaj ryż dla Oli. Yy, chciałem zwrócić uwagę, jak oni stoją na takich jakichś podwyższeniach czy coś, nie wiadomo. W każdym razie ci ludzie, którzy tutaj yy, stoją w podwyższeniu i tam dziewczyna sobie siedzi, to nie wiem, są jacyś tacy, ogarniają, kasują, przyjmują zamówienia. Można powiedzieć kelnerzy tutaj w tym, w tym szpitalu. O, chyba mam. Dobra. Coś, coś mi przynieśli, teraz zobaczymy, co to jest.
Nói tiếng Miên được.
Yeah, I order some rice, only rice. No meat, no vegetable. Okay, I show you. Trzeba, trzeba im pokazać, jak to wygląda. Pan pokazał, nie? To idę z tej strony.
Westball, no.
No, rice. Where do you have rice? No, no.
Cơm không?
No, no, no. Yeah? Excellent. Jupi. Dobra, udało się.
Cơm cá lóc.
Płacę kolesiowi za ten ryż i spadam. Co najmniej lekko się zdziwiłem, gdy wszedłem do tamtego pomieszczenia i się okazało, że nie ma Oli, ale zaraz biegła pani pielęgniarka i pokazuje. Tu, tu, tu. Łahaha, ale śmieszne. A jak ci się podoba twoja nowa salka? No słuchaj, klimatyzator działa, przyjemnie, chłodno się robi. Natomiast ja jestem trochę zdruzgotany tą ilością komarów, które tu latają. I tak mija nam czas. Ja czytam książki w P D F-ach, a Ola czyta u Morfeusza. Widzę, że kroplówka jedna jej się już kończy, więc za chwilę pewnie będzie miała podłączoną drugą kroplówkę. Kochanie, pan tu wjechał z jakąś dużą maszyną. Chyba będą do ciebie strzelać i robić ci zdjęcia.
Hej, witamy na lunchu z Aleksandrą, która śpi, i z Mariuszem, który zjada jedzenie, które nie zjadła Aleksandra. Więc mamy tutaj, proszę bardzo, ryż, owsiankę ryżową. Fantastyczna. Do pożygania. Pan będzie pobierał ci teraz krew. Teraz pan będzie mierzył ciśnienie Oli. Przyszła właśnie pani pielęgniarka i powiedziała, że cię przeniosą w inne miejsce. Będzie to, jak to przetłumaczyło, przetłumaczył translator, coś jakby hotel.
Transamine.
I have no idea what you're talking.
Uh, liver, uh, uh, function of liver, yes, disorder,
Yeah? Mm-hmm. So it's okay? Or no? Oh, it's low?
increase,
Let me check.
increase, yes.
Increase. Ah.
Normal, uh, <clears throat> normal là twenty-nine.
Yeah. Twenty nine. Mm-hmm.
Uh, here, four, four hundred ten.
Very high.
Uh, increase very high. Uh.
Ola, wiesz, gdzie jedziesz? Ja też nie wiem, ale translator przetłumaczył, że jedziesz do hotelu. No myślę, że po prostu chodzi o jakieś miejsce, gdzie zostaniesz na dłużej i wszystko wskazuje na to, że zostaniesz tutaj dłużej niż do dzisiejszego wieczoru. Przechodzę tutaj koło tych salek, gdzie mieszkają, mieszkają, gdzie są pacjenci. Możecie zauważyć, jak dużo jest łóżek w jednym pomieszczeniu. Zwykle takie pomieszczenie, powiedzmy dwadzieścia dwadzieścia pięć metrów, to jest tam cztery pięć łóżek, więc kurczę, sporo, nie ma za bardzo miejsca. Kurczę, więc przyznam się szczerze, jestem bardzo zmartwiony tym stanem zdrowia Aleksandry i tam lekarz mi tłumaczył, że jakieś tam wskaźniki morfologii krwi nie są zbyt dobre. Na pewno zostanie tutaj na jedną noc, może dłużej. W tamtym budynku się znajduje, tam za tą kopułą. A zaintrygowało mnie jeszcze to, że tutaj ludzie, poza tą panią, która sprząta, to ludzie tutaj mają jakieś takie swoje miejscówki. Prawdopodobnie ich bliscy są w tych tutaj salkach, które wam pokazywałem wcześniej. Teraz jak będę przechodził, to jeszcze mogę, mogę wam pokazać, jak taka salka wygląda. O, na przykład taka salka, gdzie jest tutaj sześć, dziesięć osób.
Także ja postanowiłem zabrać rzeczy z hotelu. Wracam teraz, wrócę teraz do hotelu, wezmę taksówkę i nie wiem, albo przyjadę tu na dwa razy rowerami, albo, albo przyjadę taksówką. W sumie jeden pies. Tak, a ja założyłem śmierdzący kask i zasuwam motorkiem. Nasz pokój posprzątany przeze mnie, pozabierane wszystkie rzeczy. Mamy tutaj sakwę, sakwy Oli i, i moje śmieci, które nam pozostawały, i teraz do windy i jedziemy. Mamy godzinę czternastą, wyczekotowałem się z hotelu. Nie było żadnego problemu, że to zrobiłem tam, nazwijmy to po południu. Ale kurczę, teraz ja się zaczynam czuć jakoś tak, nie wiem, czy to jest kwestia nerwów, czy to jest coś innego, ale brzuch mnie zaczyna boleć. Eee, czuję, że się pocę nieziemsko. Inna sprawa, że to jest gorąco. No i ciekawy jestem, co tam u Oli, bo nie mam jej już u niej, nie wiem, godzinę, może nawet dziewięćdziesiąt minut. Popakować te wszystkie rzeczy to było dla mnie spore wyzwanie. Nie jestem w tym najlepszy. No ale nic, zamówiłem właśnie taksówkę i tą taksówką bezpośrednio jadę do szpitala. Aha, a rowery, rowery zostawiam tutaj. Zagadałem z panią, poprosiłem ją, żeby nasze rowery tu stały. Także stoi raz i dwa. Można powiedzieć, że to już trzeci kurs dzisiejszego dnia taksówką, drugi raz autem, raz motorkiem, tak jak widzieliście. Tym razem jadę z panem. What's your name?
My name Lam.
Lam, nice to meet you, Lam. I'm Mario. Tak, i liczę na to, że te wszystkie sakwy, które mamy, po prostu zawieziemy centralnie pod, pod wejście do budynku, że nie będę musiał tego tachać, bo tego jest dużo. I że przebiegnie przeprawa prosto i łatwo. A tutaj e, jako ciekawostkę pokażę wam, jak się, jak się przebijać przez ruch uliczny. Right. Kap. Pan mnie podpytuje gdzie? Tam. Aha. To dosyć ciekawe, bo teraz ta taksówka... A, nic nie widać. A nie widać. Ta taksówka, mimo że z tej samej firmy, z tej samej kompanii, to jednak stawki są wyższe. No, nie wiem, czy po prostu pan taksówkarz sobie nie wcisnął jakiegoś tam mnożnika. No nieważne, i tak to są małe kwotę. No, straight.
Nasze spanie dzisiaj?
Proszę?
Przedstawiasz nasze spanie dzisiaj?
Tak. Przedstawiam Mariolę. Jest podłączona pod kroplówy. Jedną już skończyła, druga, może będzie trzecia. Tutaj jakieś lekarstwa słyszę, że dostała. To, co jest ważne, to mówi, że małymi kroczkami jest ciutkę lepiej. Czy możesz to potwierdzić skinieniem głowy albo powiekami? Tak, jest ciutkę lepiej. Nie będę jej narażać na zbytni wysiłek. A ja przy okazji chciałem zademonstrować Wam, gdzie będziemy dzisiaj spać, bo tak jak widzieliście, wyczekautowałem się z pokoju. Wyczekautowałem się dlatego, ponieważ będę spać z Olą w, tym, w tych oto warunkach tutaj. Uważam, że jak na wietnamski szpital to nie ma co narzekać. Są dwa łóżka, nawet spore, jest lodówka, jest telewizor. Nie będziemy z tego co prawda korzystać, ale jest gniazdko do prądu, więc możemy się podładować. Widok za oknem, hmm, bywały lepsze, ale świeże powietrze, czysto pachnąco. No i najważniejsze, Ola jest teraz pod dobrymi rękoma. Xin chào. Coś mi pani przyniosła, ale nie mam pojęcia, co to jest. O, że pięć milionów to będzie kosztować. Aha. Czy wspominałem wam, że w tych y, hotelowych warunkach mamy tutaj jeszcze łazienkę? Jest ubikacja Western Style. Ale poprosiła, żeby... No chciałaby się wykąpać, więc poszedłem do pielęgniarek i poprosiłem o ręcznik. Przyniosły, o ile to jestem w stanie jakoś tam skumać. Myślę, że po prostu w tym możesz, w tym możesz się wytrzeć. To bardzo mnie zainteresowała ta konstrukcja. Są tutaj cztery żarówki. I tak to wygląda, jakby się to padło na łóżko i tymi żarówkami jesteś. Może żeby ci było ciepło. Co myślisz? Oryginalne. No, a jeszcze w międzyczasie przyszła pani i powiedziała, że pięć milionów trzeba zapłacić. Trochę się zdziwiłem. Nie bardzo potrafiłem się z nią dogadać, czy te pięć milionów dotyczy działań, które zostały wykonane, czyli mam na myśli tutaj te wszystkie badania, bo U S G, yy, morfologia i zdjęcia klatki piersiowej i tak dalej, i tak dalej. Czy to, mm, czy to było tylko to, czy na przykład to jest za pobyt jeden dzień, czy może za pobyt, nie wiem, kilku dni. No, jak będziemy wychodzili, to się przekonamy. Póki co trzeba zorganizować pięć milionów. Ale mamy ubezpieczenie. Może nawet z niego skorzystamy, zobaczymy.
pięć milionów wietnamskich dongów. Tyle zażądała pani w tym, nazwijmy to, pokoju szpitalnym. W sumie do końca nie, wytłumacz-, nie wytłumaczyła mi, o co chodzi, ale wróciła po jakimś czasie i powiedziała, że te pięć milionów to jest coś na zasadzie depozytu. Ale to też nie rozwiewa moich wątpliwości, czy to jest kwota, która na przykład wynika, nie wiem, z dzisiejszego dnia, czy to jest kwota, która jak gdyby licząc sobie już powiedzmy kilka dni, albo jakieś działania przyszłe. No, jest to dość ciekawe, interesujące. Nie wiemy. W każdym razie muszę zorganizować te pięć milionów, znaczy muszę. No, obiecałem, że, że dostarczę tą kapuchę tam do, do wieczora. Więc znowu zasuwam w tych holach szpitalnych. Idę szukać banku i, i wymieniać siano. Dolarów nie chcieli. Akcja w banku przebiegła szybko i sprawnie. Za jednego dolara tym razem płacili dwadzieścia dwa tysiące dwieście pięć dongów. Czyli obserwuję taką tendencję, że no, dong w stosunku do dolara się umacnia. Albo po prostu trafiam na takie banki, które, które oferują gorszy spread. Tak czy siak nieistotne, trochę się śpieszę. Poza tym jestem głodny i wpadam właśnie na stołówkę. I będę tutaj coś zajadać. Nie wiem jeszcze co. Pewnie kom. Zaraz się okaże. Tak jak zakładałem, dostałem ryż z wieprzowiną. A tu stoją dziewczyny. Bao nhiêu? Okej. Czyli dziewczynie o coś chodziło, nie wiedziałem o co, a chodziło jej o to po prostu, żeby zapłacić pewnie dwadzieścia. Tak przypuszczam, zaraz się okaże. Tak? Okej? Okej, come on. osiemnaście tysięcy to kosztowało. A ja teraz wcinam. Ze względu na samopoczucie Oli nie chcę za bardzo dziewczyna występować przed kamerą, zresztą i tak cały czas śpi. Natomiast ja postanowiłem ten dzisiejszy dzień z dupy gówniany zakończyć jakimś pozytywnym akcentem. Przyszedłem do mojej ulubionej knajpy w Rach Gia i do, tak, do pani, która serwuje pysznego stejka, więc pokażę wam go po raz chyba piąty, a może szósty. I dzisiaj będę zajadał się właśnie takim pysznym stejkiem z rosołem. A spróbuję też dzisiaj papryczki chili. A co? O, ta mi wypadła, to może z tą. Także co, kurczę, trzymajcie kciuki za zdrowie Oli i miejmy nadzieję, że to Szybko, szybko wróci wszystko do normy i jutro będzie jak nówka setka. Cały czas jutro, jutro. Ale tego się trzeba trzymać. Także subujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do poniedziałku albo do piątku. Fu. I do poniedziałku albo do czwartku. Cześć. A teraz, teraz będzie akcja płacz i płać, czyli pani odprowadza mnie do kasy. Mam do zapłacenia kwotę pięciu milionów wietnamskich dongów. Na początku trochę mnie to zdziwiło, bo to jest odpowiednik dziewięćset złotych. Za bardzo nie kumałem, o co chodzi, jak to jest. Tłumaczyli, że to jest depozyt. Mm. Ale w końcu tak się złożyło, że jeden tutaj z, z synów, e, no jakiś dziadek po prostu leży, leży w szpitalu. Jego syn akurat mówi po angielsku, więc mi dokładnie wytłumaczył. Chodzi o to, że te pięć milionów dongów to się wpłaca jakby taki, taką pierwszą turę i w zależności od tego, ile będzie kosztowały te wszystkie tutaj zabiegi, ile będą kosztowały, ile będą kosztowały lekarstwa, no to tyle, tyle nas skasują. Na ten moment wiem, że jedna doba będzie kosztowała nas pięćset tysięcy wietnamskich dongów. Więc w sumie jak taki całkiem dobry hotel. A dowiemy się jeszcze, jak to będzie z innymi rzeczami, bo oczywiście będzie wystawiona normalna faktura, czy tam rachunek, jak zwał, jak zwał. No i teraz staję do, do kolejki. Nie, tu jest pani sama. Aleksandra. O, no to. Wszystko fajnie w tych szpitalach wietnamskich, ale za to, że jakiś gamoń zostawił otwarte okno i włączył światło, to po prostu można powiedzieć, że jeszcze jedną misję Aleksandry realizowałem, mianowicie zakup owsianki ryżowej, zwanej ciok. A przy okazji chciałem wam pokazać, że ludzie tutaj no po prostu śpią, nie? Czyli tutaj mamy salki, gdzie są ludzie, a na zewnątrz nie wiem, czy to ich krewni, czy, czy to są jakieś znajome osoby. Tutaj na przykład po prawej stronie nawet moskitiery mają. No i koczują. Jakby ich bliscy byli właśnie po tej stronie, czyli w salach.
No i na nich czekali.
Święta to było najgorsze zło, jakie mogłam zrobić.
Jak się masz?
To jest nauka, jak, jak to się je.
A
Am.
coś różowego. Zobaczymy, jak mi pójdzie ze zwrotem.